No i teraz Steku masz przed sobą pięć pięknych wyborów.
Yy, co myślisz, co kryje się za dwójeczką? Czy jest warta tego?
No... To dobra karta, no ale... No są lepsze, nie?
Solo się?
No, na pewno, nie ukrywajmy, ale...
Kurde, a o czwóreczce co myślisz?
No, to jest taki jeden Brazylijczyk.
Tak?
Można nim bardzo dobrze czarować.
Neymar?
Neymar już nie ma w grze.
No, <laughs> okej. Mm. No to co myślisz o piątce?
Australijczyk.
O, to ja taki lubię. To mogę?
To jest czwóreczka.
Czwóreczkę?
No.
No to wezmę sobie trójeczkę, bo ci nie wierzę z tym Brazylijczykiem.
Dobra, dobry wybór, ale był jeszcze ktoś lepszy, ale teraz no, w lewo lub prawo.
No, śmieszny jesteś. Prawo albo lewo?
No.
To wezmę w lewo.
No i klikaj X.
Masz.
Lewo skrzydłowy.
Okej, to ja se wezmę.
Uuu, no są tu.
Tutaj jest skip czy nie?
Nie, same specjalne.
Takie jak ty. No.
Ja jestem też specjalny.
<laughs> No to wezmę sobie chyba trójeczkę znowu. Nie no. Wezmę sobie tak, o.
O, dobry wybór, choć ta trójka nie wiem, czy by nie była lepsza, ale dobra, no.
Tak? No to teraz to dół.
Teraz w dół albo dwa razy w prawo, no.
Dół. Proszę.
Środkowy pomocnik i...
To będzie Ruben Dias.
No powiem ci pięć kart takich top, top.
Top, top.
Top, top.
Top, top.
No jak jego nie wybierzesz, to
Czyli takich specjalnych jak ty.
jest karta dziewięćdziesiąt trzy plus.
Uuu, no to chyba na dwójeczce.
No jest na dwójeczce.
Tak?
Ukrainiec.
Dobra?
siedemdziesiąt sześć oceny.
Jezus mój. <laughs> No to taki Ukrainiec.
<laughs> Następny.
O kurde.
No lewo, dół albo... Nie, X jest teraz. No i teraz no.
Lewo, dół.
No lub prawo.
Lewo.
Nie, no X.
Dół.
X, X.
Prawo?
To jeszcze raz. No i teraz.
Się uduszę za chwilę.
<laughs> Też tak miałem.
<laughs> No i co myślisz?
O Jezus Maria, jest Ibarbo. Musisz wybrać króla.
Victory Barbo!
Jak nie wybierzesz Ibarbo.
Na trójeczce jest.
Nie, nie jest na trójce.
Na czwóreczce.
Jest na czwóreczce.
Raz. Na czwóreczce to jest czwórka?
Nie, to jest piąteczka.
No to czwóreczka. Victory Barbo, let's go!
Ściągnij na chwilę chustę.
Victory Barbo, Jezus Maria!
Eee, wybrał króla.
A co to jest za film?
<laughs> Dobra, no.
O Jezus. Mam tutaj dwóch czarnuchów.
Graj dalej.
No i trzech w sumie. Jest dobrze, jest bardzo dobrze, szczerze.
No, zakładaj chustę. Chustę zakładaj, żeby to była kontrola.
No, spokojnie, spokojnie.
Zakładaj. No, dalej.
No, no masz, no.
<laughs> I gdzie teraz?
Prawo w dół.
Prawo, dół.
No jest git. No, weszłeś na bramkarza, ale dobra. A bramkarz?
Ja myślę, że czwóreczka jest bezpieczna.
No, też bym wziął czwóreczkę na jedną gotową.
Tak? Do dobra.
No, czekoladka i to dziewczyna.
No to tak, średnio już. O Jezu, no to się spod...
No, teraz lewo lub prawo.
Prawo.
Środkowa obrońca i...
Hmm.
No... Mm, tyle mogę ci powiedzieć.
Kurde, to tak... Ale jakbyś był jedną z najlepszych kart tutaj, nie?
No.
Gdzie byś się ustawił?
Ja bym, no... Czwórka lub... No, czwórka.
Tak.
No.
To wezmę sobie dwójeczkę.
Też czekoladka.
Jezus Maria.
I to z Arabii. Prawo lub lewo?
A, prawo.
To prawo obrońca. No.
Uduszę się tak. <laughs> O Jezus.
No to nie ma zbyt dobrych wyborów.
No to ja myślę, że to będzie czwóreczka bezpieczna taka.
To była piąteczka, ale dobry wybór, no.
Tak? No to dobrze.
Góra lub dwa razy lewo.
Góra. Tak?
Środkowy pomocnik teraz, no.
Tutaj nie ma co.
I...
Trójeczka od razu.
No i dobrze wybrał chyba szybko, ale dobrze, no. Chyba najlepszy wybór. Choć była jeszcze dziewięćdziesiąt dwa Putellas, no.
Dobra, tak?
Lewo obrońca, no. Dawaj.
Tu?
Tak. Lewy obrońca, no. Jest Basza.
Jest Basia?
Jest Basia.
No to jedyneczka, bo dawno nie było.
No, dobry wybór. Teraz prawo lub prawo do góry.
Prawo.
No to środkowy obrońca. Drugi. I to będzie... Mm, nie wiem, no nie wiem. No dobra, teraz do góry i bas z jedenastkę skończoną.
Tu?
Jeszcze w prawo. No, ostatni już.
To będzie... Nie, Son jest z lewej strony. Hm.
No...
To będzie bezpieczne.
Zakarię wybrałeś. Daj mi sobie.
Jezus Maria.
Nic nie widać.
Ej! No to dziewczyna to taka średnia.
Dobre, no. Ale i tak dobre.
Dobra.
Jest dobrze, no.
O, Jezus Maria.
Na dół i teraz ławka rezerwowych. Gorąco.
Nie, nie, nie aż tak gorąco.
<laughs> I teraz jeszcze została ławka rezerwowych.
Ale no jest gorąco. Dobra, gdzie? Dół?
No, dół jeszcze, jeszcze. No. X. Dobra.
Myślę, że
No to jest ważne, bo masz dziewczynę na bramkę.
no to będzie trójeczka.
Jest tu jedna dziewczyna. Ja go miałem w ostatnim drafcie.
Tak?
No, w prawo.
O, to mój ulubieniec. Lewo?
Prawo, prawo.
No. I... Skip, skip.
Czwóreczka.
No, byle kto.
To chyba nie był skip, mi się wydaje.
No, był.
To nie był skip.
W prawo. Kolejny.
Trójeczka.
Kolejny skip.
Nie, to nie był skip. To nie brzmiało, jakby był skip.
No, w prawo.
Dobra.
W prawo.
Dobra. Jak zrobię teraz fikołka, to powiesz mi?
Skip.
No, no to. Nie opłaca.
No, skip.
To nie był skip.
No, skip.
To skip. No to dalej. Jedyneczka taka, nie?
O, a, no dobry wybór. Dobry, szybki, dobry, no.
No ja tak...
Kolejny, no, Choupo-Moting.
No, <laughs> nie wiem, co to znaczy, ale dobra.
I teraz, o kurczaki, no. Jest taka jedna karta, ale jej nie wybrałeś. Nie, w prawo, w prawo, w prawo, Cages.
O.
W prawo, nie X. X, w prawo. X. W prawo, w prawo.
No.
W prawo. Jeszcze raz. Jeszcze raz. No.
Uduszę się.
<laughs> I... No. I... No. W prawo.
Mogę?
Nie, jeszcze nie. Ale trzeba sobie i...
Co to za gówno? O! Tego chcę chyba na mysz, na bramkę. <laughs> Bo tak...
Ale masz dużo zgrania, dużo zgrania masz.
No. Ej, ej, jest dobrze.
No.
Jest dobrze, szczerze.
No, lepiej niż u mnie. No, zakładaj magiczną chusteczkę na, na głowę.
Myślałem, że będzie gorzej.
I zostały ostatnie pięć wyborów.
Jak myślisz, gdzie potencjalnie mogło być Ronaldinho dziewięć trzy?
Nie ma tutaj w tym wyborze.
No to.
Widzowie, pamiętajcie sobie subskrybować i lajkować nasz kanał, bo to nowy. Wiktor, co powiesz dalej?
Ja powiem, że ten kanał jest zajebisty i... I... Bo Dawid mi za to zapłacił, więc... <laughs> Więc no.
No jest tu... The first time was so nice, we had to do it twice jest w tym wyborze.
Czekoladka. Oj, Chloe, Chloe, Chloe. Okej.
Jak ją wybierzesz, no to, to będzie przypał.
No.
No i wybrałeś Mullera. Dobra.
No, no i dobrze.
W prawo.
Yy,
No. Przedostatni zawodnik i to... No jest jeden dobry zawodnik, który by ci się może przydał.
ten.
No może to ten.
Na pewno to jest ten.
W prawo.
Bo moje chłopie instynkt się nigdy nie myli.
W prawo. Ostatni zawodnik to będzie... Jest Maguire. Po, zastanów się po, porządnie.
Tu, tu będzie Maguire gdzieś.
I no, Harry Maguire.
Jest ten Maguire.
Jest chyba, no jest.
No i dobrze.
I w prawo, manager.
Ma tak być.
Manager. I czekaj.
Ten.
O.
Ten mi.
No i co sądzisz o swoim drafcie?
Ja myślę, że ten draft był wspaniały.
Możesz ściągnąć, już skończyłeś.
Trzymaj. O, chłopaki, poczekaj, bo ja nic nie widzę.
Ślepy chłopak.
O, okulary i tak.
Widzisz?
O, chłopie. Będzie trzeba przetrzeć.
Piękny ma sweter świąteczny Star Warsów.
No i tak. Z tutaj sobie zobaczę na ten draft.
Jak oceniasz?
Bo ja myślę, że ten Ukrainiec mnie wkurwia.
Grasz już mecz?
Nie.
To kółko.
Chciałem się... Czy coś... O! Poczekaj. Ja <laughs> wezmę sobie tego S P D i se dam go tutaj. Albo tutaj.
O, plus jeden z grania masz.
O, tak będzie pięknie. Tego N. Nie, no już Nigera mam w sumie.
No już chyba nie będzie nic lepiej.
O, i Maguire'a musimy dać na obronę, bo tak bez Maguire'a to jest jak wiesz.
Jak nie drużyna.
Tak.
I co, Wiktorku?
I ja myślę, że nie dało się zrobić tego lepiej, szczerze.
Jak chcecie widzieć więcej filmików Ślepego Drafta, dawajcie znać, lajkujcie, subskrybujcie i dzwoneczek, żeby nie przegapiać filmów z serii, jak będziemy w Krakowie cały dzień.
Ten, ten debiut. Ja myślę, że to jest... Hmm? Tak? I to jest najlepszy, najlepszy draft, jaki był.
I do zobaczenia.